Pierwszym elementem, jaki należy nauczyć się robić, to są trójkąty początkowe, czyli tak zwana rozbiegówka. Co ciekawe, te trójkąty pojawiają się tak naprawdę w każdej pracy, którą zaczynamy od dołu, od pewnej szerokości, czyli zarówno w szalu, w robieniu na okrągło, ale również w chuście robionej od szerokiego brzegu. I zawsze robione są tak samo, więc jeżeli nauczymy się raz, to wykorzystamy je już we wszystkich elementach. Musimy podjąć decyzję, ile oczek ma mieć nasz szal albo komin. Pamiętamy o tym, że ta liczba oczek musi być podzielna przez wielkość kwadratu. Ja przyjmuję, że chcę robić kwadraty 5 oczek na 5 oczek, dlatego moja szerokość na dole musi być wielokrotnością liczby 5. Ja nabiorę 20 oczek, czyli 4 razy 5. Jednym słowem będę miała 4 takie trójkąty po 5 oczek w każdym. Oczywiście wielkość tych kwadratów, a co za tym idzie również trójkątów, jest dowolna. Ja robię 5, żeby szybko pokazywać kolejne elementy, ale równie dobrze możecie robić 20 na 20, a nawet 30 na 30. Decyzja należy do Was. Rozpędziłam się trochę z nabieraniem, może zrobię to trochę wolniej. Jeżeli chodzi o nabieranie na dole, zależy nam na tym, żeby to, co nabierzemy, było w miarę elastyczne, szczególnie jeżeli chodzi później o blokowanie chust. Więc sugeruję nabieranie chyba najprostszym sposobem na świecie. Kładziemy sobie nitkę na drucie, robimy pętelkę i przytrzymujemy. I to jest moje pierwsze oczko, a później trzymam nitkę na palcu wskazującym i kciuku, wkładam od przodu w pętelkę i nabieram. Kolejne oczka powstają nam bardzo szybko. Ten sposób jest o tyle dobry, że powoduje, że dół przy nabraniu jest bardzo estetyczny i elastyczny, czyli dokładnie to, o co nam chodzi. W ten sposób nabieram sobie 20 oczek. Mamy już 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sprawdźmy. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Mam 20 oczek i pamiętam, że dla mnie świętą liczbą to jest 5. I teraz pierwszy rząd robótki po takim nabraniu sugeruję przerobić po prostu prawymi oczkami, ze względu na to, że nitka od nabrania będzie nam się minimalnie przesuwać. I teraz uwaga, przy takim nabieraniu oczek ważne jest, żeby w oczka wbijać się w wierzchnią nitkę i od lewej strony.
Czyli pierwsze oczko na prawo, nie przejmujemy się tą nitką, ona będzie nam się wydłużać, ale zniknie na samym końcu. Drugie, trzecie, czwarte. Przerabiamy je sobie powoli. Uwaga, to jest dosyć trudne na początku, bo te oczka są w miarę ścisłe i czasami ciężko w nie trafić tak, żeby nie poranić włóczki. Ale nie spieszymy się i powoli robimy sobie do końca. A kiedy już zrobimy, to zajmiemy się produkcją rozbiegowych trójkącików.